Na samym początku mamy dla Ciebie bardzo fajny konkurs. Weź udział w konkursie, do wylosowania mamy suplementy o wartości 200 zł. Zasady są proste. Zasubskrybuj nasz kanał, skomentuj ten film i zostaw łapę w górę. To jest pierwszy film z możliwością zgarnięcia tej nagrody. W kolejnych 4 filmach również zostaw komentarz i łapę w górę i zwiększ swoje szanse na wygraną. W piątym filmie organizujemy losowanie. Dlatego subskrybuj, skomentuj i zostaw łapę w górę i wygraj zestaw supli, który skomponujesz sobie indywidualnie o wartości 200 zł.
Siemanko, witam Was w kuchni Smart Muscle. Dzisiaj Wam pokażę moją wersję nuggetsów. Będzie to wersja fit, dietetyczna, praktycznie bez tłuszczu. Pokażę Wam, jakie składniki wchodzą, jak to przyrządzam, no i opiszę, jak smakuje. Będziemy potrzebowali. W moim przypadku będzie to podwójny filet z kurczaka, blender, 20 g mąki, 140 g płatków kukurydzianych, pieprz, sól, papryka ostra, papryka słodka, curry i troszkę oliwy z oliwek. Przechodzimy do przyrządzania. Zaczniemy sobie od mielenia płatków kukurydzianych. Płatki mamy zmielone. Pamiętajcie, że im mocniej zmielone, tym lepiej będą się trzymać jako panierka. Przesypujemy sobie do jakiegoś większego naczynia, może bez ostrza, żeby nie było za ostre. Wrzucamy sobie miseczkę na wagę. Teraz musimy sobie wsypać, u mnie to jest zwykła biała mąka. Sypało się 22, ok, może być. Bezpośrednio do miski z płatkami i z mąką wsypujemy sobie łyżeczkę curry, łyżeczkę soli. U mnie to jest himalajska, polecam również, dużo zdrowsza od zwykłej białej, a na pewno sporo zdrowsza od drogowej. I teraz wszystko dynamicznie musimy wymieszać, i nasza posypka na nuggetsy już będzie gotowa, odłożymy sobie ją na bok. Gdy posypka odpoczywa nam z boku, do drugiej miseczki wlewamy sobie 30 gramów oliwy z oliwek. Jeśli użyjecie zwykłego oleju, myślę, że nic się nie stanie. Jakiegoś tam oleju z pestek dyni też będzie ok. Super, mamy równe 30. Teraz dajemy sobie pół łyżeczki papryki ostrej. Jeśli wolicie nuggetsy dużo bardziej ostre od standardowych, to dajcie sobie całą. Ja osobiście nie przepadam, dlatego połowa łyżeczki jak najbardziej wystarcza. Ale za to papryki słodkiej dajemy już sobie całą łyżeczkę. Ona nadaje bardzo fajny aromat i świetnie się miesza z przyprawą curry, która już znajduje się w płatkach. Taki zapach i kolor, no świetnie to zresztą zobaczycie na sam koniec. I pieprzu troszkę, tak? Pieprzu na oko. No nie będę ściemniał, walnę na oko.
Tak, troszkę tylko, żeby aromatycznie było. Tutaj tak naprawdę ostrość daje już nam ta papryka. Ostra pieprz jest takim dodatkiem tylko. I teraz naszym zadaniem jest wszystko dynamicznie wymieszać. Zrobić taką maść z tego. Jeśli by jest taka opcja, że jeśli dacie więcej papryki, to wszystko może być zbyt gęste. No to troszkę tej oliwy jeszcze dolejcie, nie wiem, odejmijcie, ustawcie sobie tak makro, żeby zmieścić. Chodzi o to, żeby to było tylko leciutko gęste, żebyśmy mogli w tym wytaplać swoje nuggetsy i następnie zamoczyć je w płatkach. Mocno to zróbcie, niech wszystkie przyprawy przejdą sobą. Fajnie by to było również zostawić na pół godzinki, niech sobie te przyprawy przejdą z tą oliwą i potem dopiero robić. My niestety nie mamy na to czasu, jesteśmy mega głodni, więc przechodzimy do krojenia fileta. I fileta wrzucamy sobie do naszej gotowej marynaty. Parę razy obracamy, tak żeby każdy kawałek dokładnie nasiąknął przygotowaną wcześniej marynatą. Zostawiamy sobie na parę minutek, a w międzyczasie będziemy włączać piekarnik. I to ważne, włączamy go na 180 stopni, termoobieg, pieczenie z góry i z dołu. Czas pieczenia jest naprawdę różny. To zależy też w dużej mierze od tego, jak duże są Wasze kawałki. Myślę osobiście, że przy takiej temperaturze piekarnika dobrze będzie po około 15 minutach sprawdzać sobie, czy nasze nuggetsy są gotowe. Nam to przeważnie zajmuje około 20 minut, ale tak jak powiedziałem, zależy to od wielkości naszych filetów oraz możliwości Waszego piekarnika. I gdy już mamy przygotowane nasze mięso, płatki, bierzemy sobie fileta, obtaczamy delikatnie w płatkach, obsypujemy go z każdej strony, następnie przenosimy na blachę, która jest pokryta papierem do pieczenia i gdy mamy już zagrzany piekarnik do 180 stopni, wrzucamy i mamy efekt finalny naszej pracy. Nuggetsy są już upieczone. Próbowałem jeden kawałek, są bardzo chrupiące. Możecie zobaczyć sobie, że mięsko jest upieczone, białe. Jeśli Was makro puszcza, to możecie sobie dorzucić jakiegoś ryżu, Chleb tostowy, cokolwiek zjedzcie sobie to z czymkolwiek chcecie. Aczkolwiek mamy tutaj tak czy tak sporo węglowodanów, bo weszło nam 140 płatków kukurydzianych. No i oczywiście, jeśli możecie sobie pozwolić, to jakiś sosik. Uważajcie z tym, bo takimi dodatkami można sobie łatwo nabić niepotrzebnych kalorii. A nuggetsy same w sobie są tak dobre i aromatyczne, że uwierzcie mi, nie potrzebują żadnego sosu. Dziękuję Wam za ten filmik. Zapraszamy do subskrybowania, lajkowania naszych filmików. Zapraszamy na nasz Instagram Smart Muscle oraz na Facebooka. Dzięki.